Dzień dobry, a ze mną trener drużyny AZS-u Uniwersytetu Gdańskiego, pan Rafał Murczkiewicz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Przede wszystkim muszę się spytać, no bo tutaj też pierwsza drużyna Gedania, która pokonała waszą drużynę w tym sezonie. I jakie to jest uczucie przede wszystkim, jeżeli chodzi o to, że to było spotkanie derbowe?
No, znaczy nikt nie lubi z nas przegrywać, więc każdy jest zły. Zwłaszcza, że mieliśmy swoje szanse i w czwartym secie, i w piątym secie. No, Gedania dzisiaj była mądrzejsza, by pewne rzeczy zrobiła lepiej. No i cóż, no, musimy ciężko pracować i walczyć w kolejnych meczach i za te 8 czy 9 tygodni zrewanżować się Gedanistkom już na własnym parkiecie. Mnie cieszy to, że mimo porażki mamy ten jeden punkt, który w rozrachunku może się liczyć. Jak przegrywać to z mocnymi za 3-2, jak wygrywać to 3-0. No.
Dokładnie, a jeszcze pytanie, bo wiadomo, też ten mecz wyglądał tak, że wygrywa się 2-1 w setach. Jeszcze gdzieś tam były te zrywy, takie mocne tąpnięcia, jeśli chodzi o tą formę. I jak to wyglądało? Czy ten tiebreak, zdecydowanie szczególnie ten początek, gdzie Gedania weszła na swój bardzo dobry poziom, to też była przyczyna tego, że ten mecz zakończył się takim, a nie innym wynikiem?
Nie, no bo przecież doszliśmy Gedanie chyba na po 10 czy na po 11, było po 12 później, czy chyba nawet po 13, do ilu się to skończy? Nie ma już wyniku. Więc mieliśmy swoje szanse, ja bym nie rozpatrywał tego dobrym początkiem. Mamy swoje problemy, o których nie chcę mówić, musimy je rozwiązać. Jesteśmy drużyną, zdarzają się słabsze momenty, natomiast dziewczyny zostawiły wiele serca na boisku. No, Natalia bez zmiany dzisiaj zagrała, Monia Gorzka bez zmiany, środki zagrały bardzo fajnie, rozgrywające się uzupełniały, więc to funkcjonuje. No, nasze atakujące też włożyły dużo serca, pomogły i zagrywką zagrały, i w bloku pomogły. Wiadomo, że mogą jeszcze dołożyć ciut więcej w ataku, natomiast nad tym spokojnie będziemy pracować, żeby też się czuły pewniej. I tyle. Natomiast na pewno zaangażowania i charakteru dziewczynom nie mogę odmówić, bo nie było momentu, kiedy odpuściły i poddały się. W każdym secie Gedania miała kilkupunktowe prowadzenie. My zawsze wracaliśmy, więc charakteru tej drużynie odmówić nie można na pewno.
Dokładnie, to samo powtórzę, charakter i zaangażowanie zdecydowanie było po obu stronach, ale no niestety dzisiaj Gedania wygrywa spotkanie 3-2. Ze mną był trener Rafał Murczkiewicz, trener AZS-u Akademii Siatkówki Uniwersytet Gdański. Dziękuję bardzo, trenerze, i powodzenia w następnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo.
A ze mną trener tym razem zwycięskiej drużyny Gedanii Gdańsk, trener Mateusz Chyl. No i przede wszystkim muszę zapytać, trenerze, jakie to jest uczucie pokonać lidera tabeli jako pierwsza drużyna w tym sezonie?
No bardzo fajne, bardzo fajne. Mecz bardzo wyrównany, tak jak tutaj mówicie, lider, także wysoki poziom sportowy. Udało się.
Także jesteśmy szczęśliwi.
No i też muszę zapytać przede wszystkim, co pan powiedział swoim zawodniczkom, gdy już wynik na tablicy wyników w setach był 2-1, gdzieś wiadomo, to doświadczenie po stronie AZS Uniwersytetu Gdańskiego bardzo wysokie, a jednak ten mecz skończył się na waszą korzyść. Co zadziałało?
No dokładnie, AZS ma bardzo doświadczone zawodniczki z przeszłością ligową. No na szczęście w siatkówce jak się przegrywa 2-1, to nie jest tak, że ma się 3 minuty do końca i zaraz się mecz skończy. Także powiedziałem, że jest jeszcze kolejny set, kolejny, na pewno go wygramy, byłem po prostu tego pewien. Także myślę, że to podziałało na zawodniczki i dzięki temu skończyliśmy to zwycięstwem.
Rozumiem. A jak trener myśli, czy to właśnie takie zwycięstwo w spotkaniu derbowym z liderem tabeli, czy to gdzieś może dalej ponieść pana zawodniczki, jeśli chodzi o następne spotkania w tym sezonie?
No mam nadzieję, no jesteśmy niepokonani na tej hali, jak gramy u siebie, troszeczkę nam na tą chwilę nie wychodzą wyjazdy. Mam nadzieję, że przełamiemy się już za tydzień w Biesiadle.
Super, także dziękuję bardzo trenerze, gratuluję wygranej. Ze mną był trener zwycięskiej dzisiaj drużyny w derbach Gdańska, Gedanii Gdańsk, trener Mateusz Chyl. Dziękuję bardzo.